A może on ma rację? Może ci wszyscy, co wrzucają te TikToki, wiesz, salta, wiesz, triki, pokazują swoje umiejętności. Może to nie są człowieki? O kurna. Jeżeli chodzi o mnie, ja, malutki El Diablo, jeszcze nie zaczynałem pokazywać tego, co potrafię. I nie wiem, czy kiedykolwiek zacznę, jeżeli chodzi o internet. Jeżeli chodzi o sparring, kendo, nie wiem, co to jest, ale na sparring zawsze możesz wpaść. Piątek, sobota najlepiej. Zajrzyj po drodze do Biedronki, chapnij parę pampersów i zapraszam serdecznie. Trzymaj się, szerokiej drogi, pa!